Wszystkim z tej strony Sztormelka i Sowa Iga, a dzisiaj porozmawiamy na temat pająków. Tak wiem, niektórzy z Was mogą mieć arachnofobię lub się po prostu bać pająków, tylko że ja to nie mam arachnofobii, tylko takie zbliżenie do tego. Po prostu ja się boję pająków i ogólnie tyle Wam powiem. I opowiem Wam też trzy śmieszne sytuacje związane z pająkami. Koniecznie musicie udostępnić ten filmik swoim znajomym, którzy też się boją pająków i powiedzieć im, że to nie jest coś strasznego. Ja się akurat odzwyczaiłam od tych pająków, w sensie od tej fobii ja się odzwyczaiłam. No i zapraszam do oglądania. Pierwszą, najśmieszniejszą sytuacją było to, jak budowałam fotel z koni Schleich. W sensie po prostu kładłam na taki bujany fotel, nie na taki bujany fotel, tylko na taki kokon bujany, to ja na niego kładłam konie Schleich, nie? I ja wszystkie moje konie, czyli dokładnie 38 koni, położyłam na tym fotelu. No i ja tak patrzę na jednego konia, mówię, jakbyśmy tam plamkę, patrzę na tą plamkę, a to jest skulony pająk w kulkę. To wiecie, co ja robię później z tym koniem? Nic, rzucam tego pająka jak prawdziwy twardziel, tylko ja po prostu biorę i rzucam tym koniem o sztuczną trawę, bo ja mam tam sztuczną trawę. I ten pająk zlatuje i on wylatuje przez balkon. Ale koń nie wylatuje przez balkon, tylko pająk wyleciał przez balkon. I to według mnie było najstraszniejsze. Bo ja widziałam, jak ten pająk miał rozłożone wszystkie kończyny i tak wyleciał przez mój balkon. To było straszne. Według mnie tylko było straszne. Ale była też taka jedna sytuacja, której się jeszcze bardziej boję. Raz kiedyś, jak wyszłam z jakiegoś pomieszczenia, nie powiem wam z jakiego, bo to jest prywatne, no to wtedy patrzę tak, gładzę sobie włosy normalnie ręką, która może być teraz w tle. I tak patrzę, patrzę, mówię, coś mi łaskocze. To ja biorę tą rękę, patrzę, a tu malutki pajączek. I po prostu ja ocieram tą rękę o ścianę. Tak wiem, czasami mogę być dziwna, ale moja trzecia sytuacja to była taka, w której zobaczyłam ogromnego pająka. To nie było tak, to nie był jakiś pajączek, tylko to było pajęczysko. Ale nie miał nóg, tylko że miał dwie nogi, a kończyny z przodu to były po prostu takie, jak to ująć, Skorpiony. No, skorpiona to takie macki, wiecie, o co chodzi. Nie udostępnię wam zdjęcia, bo nie wiem, jak to się robi. No i jak widziałam, że on zwisa nad moją głową też na balkonie, to ja po prostu nie odgarnęłam go ani nic nie zrobiłam, bo się boję pająków. No to wtedy ja <laughs> zawołałam tatę, a on tak męsko tam siu, i rączką fuknął i już go nie ma. Ja tu duże oczy zrobiłam. Wszystkie konie biorę z tego fotela, mówię dość i wychodzę. <laughs> Tak wiem, to było dość dziecinne z mojej strony, ale dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jak mówiłam na początku, udostępnijcie ten filmik swoim znajomym lub rodzicom, którzy też się boją pająków. I powiedzcie im, że to nie jest nic strasznego. Oraz dziękuję za to, że mogłam się podzielić z wami moją historią oraz moją fobią. Nie fobią, tylko moim lękiem. No i ogólnie możecie też napisać komentarz, czy się boicie pająków. Jego chętnie odczytam. No i pa pa!